Firmę transportową prowadzę od 30 lat. Nasza flota liczy obecnie około 300 samochodów. W większości to są samochody MAN. Do zakupu MAN przekonała mnie korzystna oferta finansowa oraz niskie koszty eksploatacji pojazdów. Z MAN-em mamy wszystkie koszty pod kontrolą.
MAN TGX Efficient Line 3 to przede wszystkim niskie zużycie paliwa. Na pakiet Efficient Line 3 składa się Efficient Cruise 2, Efficient Roll i skrzynia biegów MAN TipMatic. MAN TipMatic ma nową funkcję Smart Shifting. MAN oferuje pakiet TCO, który pozwala obniżyć koszty dla firmy transportowej. Na TCO składa się ekonomiczny pojazd MAN Efficient Line 3, szkolenia kierowców Profi Drive, doradztwo w zakresie eksploatacji pojazdów, oryginalne części zamienne i serwis. Dlaczego TCO jest takie ważne dla przedsiębiorcy? Ponieważ wszystkie koszty są stałe i przewidywalne.